Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w ten ostatni dzień roku 2022. Słowo dzisiejsze to Słowo. Piękny prolog Jana na koniec roku, i chcąc podziękować Wam za cały rok, kolejny rok spotkań w cyklu jedno słowo i naszych medytacji i modlitwy słowem. Medytując dzisiaj Słowo przez wielkie S. Chcę Wam dziękować i prosić, abyśmy w nowym roku, jak Bóg da, znowu mogli się spotykać ze Słowem. Bo kiedy spotykamy się ze Słowem, spotykamy się z samym Bogiem, który jest Słowem. Jezus, druga osoba Trójcy Świętej, Słowo przyjęło ludzkie ciało, aby, aby być z nami. Ale ono było na początku, ono było u Boga i Bogiem było słowo i przez nie wszystko się stało i ja i ty także jesteśmy stworzeni przez to słowo zrodzeni przez to słowo I, z, i zrodzeni dla słowa dlatego dziękując panu bogu za to że możemy spotykać się na modlitwie słowem ze słowem życzmy sobie abyśmy tym słowem żyli a dzięki temu żyli ze słowem czyli z Jezusem. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem kochani i nie zapomnijcie, że dzisiaj się spotykamy we wstępniaku niedzielnym jeszcze w tym starym roku.